Idę, Reviko. Ty
Leż spokojnie, bo ci się rana otworzy.
To część Co się tutaj dzieje?
To ty, kobieta z ambasady. Proszę, musisz znaleźć mojego ojca. Poszedł do lasu za wioską, ostoi strażników, ale sobie nie poradzi. Wszyscy, zdaje się, zapomnieli, że nie porzucamy swoich.
Feniro, jeśli już chcesz w to wciągnąć obcą, to przynajmniej powiedz wszystko. To Garoka ją zranił.
To było przypadkiem.
Jak ojciec mógł cię dźgnąć przypadkiem?
Od jakiegoś czasu wykradał się z wioski, żeby samotnie polować w ostoi. Czasem znikał na wiele dni. Tym razem poszłam za nim do jego obozu, by go przekonać, by wrócił do domu. Gdy przeszliśmy do rękoczynów, nagle skądś pojawił się nóż. Zniknął jeszcze zanim upadłam.
Wykrwawiłabyś się, gdybym nie poszła cię szukać.
To wszystko nie ma sensu. To jak na mnie spojrzał. Jakbym była, nie wiem, obca.
Może pora przyznać, że
Nic mu nie jest. Żadne morze.
Nic nie obiecuję, ale postaram się go znaleźć. Sprawdzę, co u niego. Gdzie jest ten obóz?
Na południowy wschód. Dziękuję.
skoro wszystko załatwione, to masz odpoczywać.
Trzymaj gardę, albo zarobisz więcej blizn.
Fenira powiedziała, że nieopodal jest obóz łowiecki jej ojca. Obóz łowiecki. To pewnie tu Fenira skonfrontowała się z ojcem. Być może z pomocą Fokusa podejmę jego trop. Pojemnik oleju. Przewrócony, może podczas szarpaniny ojca z córką. Garoka po krew. Pewnie Feniry, kiedy ojciec ją ranił. Sporo krwi. Fenira ma szczęście, że się nie wykrwawiła. Zobaczmy, dokąd prowadzi.
Szybuję do celu! Chyżoszpon. No i mnóstwo pułapek.
I kupot złomu.
To musi być Garoka. Lepiej mu pomogę.
Cudzoziemka! Cóż, zobaczmy, co potrafi! Dziękuję za pomoc. Chodź, pomówmy. Walczysz jak Tenakth, ale nie pochodzisz stąd. Powiedz, jak się nazywasz?
Jestem Aloy. Ty musisz być Garoka. Fenira prosiła, by cię znaleźć. Jest teraz w wiosce i właśnie dochodzi do siebie. Po kłótni.
Jest w dobrych rękach. Chodź, musimy ruszać. W głębi lasu jest oddział, który może wpaść w pułapkę.
Buntowników?
Nazywaj ich jak chcesz. Tchórzliwe szuje. Tak czy siak, przydasz mi się. Co ty na to?
Dobrze. Gdzie oni są?
Tędy. Będzie szybciej, jeśli przejdziemy przez strażników.
Jak się dowiedziałeś o ataku?
Obserwowaliśmy ruchy wroga na przełęczy. Od lat próbują zająć nasze tereny. To po prostu ich kolejna próba.
Lat? Bunt regali nie trwa tak długo. Coś tu nie gra.
Zasadzka! Klan nieba nas znalazł!
Co?
Nie, nie oni! Nękacze!
Byłem pewien, że to... Nieważne. Musimy dostać się do oddziału.
Garoka ma ewidentnie nie po kolei w głowie. Nie wygląda to dobrze.
Cicho. Jesteśmy prawie na miejscu. Oddział Sójka, zaraz! Co? Nie!
Stary pomnik poświęcony poległym żołnierzom. Chyba przybyliśmy o wiele za późno.
To nie może być prawda.
Garoka.
Kim jesteś, cudzoziemko? Skąd znasz moje imię?
Jestem Aloy. Fenira chciała, abym cię znalazła. Ty nie pamiętasz, co się stało.
Znowu odpłynąłem, prawda? Czemu tu jesteśmy?
Powiedziałeś, że jest tu oddział, który będzie zaatakowany. To w tym miejscu nastąpił atak. Wiele lat temu.
Tak, mój oddział. Klan Nieba napadł na nas, wyrżnął wszystkich. To było 30 lat temu.
Fenira uważa, że wymykałeś się do lasu polować. A ty wracałeś tutaj.
Muszę ci to jakoś powiedzieć, Garoka. Jest ranna. Ciężko. Próbowała cię powstrzymać.
To byłem ja? Ja nigdy bym... Nie. Czuję się jak we mgle. Jakbym błądził zagubiony. Własny nóż wydaje mi się obcy. A kiedy mgła się rozwiewa, nie pamiętam, co robiłem, ani dlaczego. Zawsze jestem sam w lesie.
Jak długo to już trwa? Ta mgła.
Tygodnie, może miesiące. Najpierw myślałem, że to przejdzie, jak ból po uderzeniu w głowę. A potem wszystko stawało się zamazane. I coraz częściej byłem w lesie, niepewny, jak tam się znalazłem.
Dlaczego nic nie powiedziałeś córce?
A co miałem powiedzieć? Że rozpadam się jak wystrzępiona lina? Nie.
No i popatrz tylko. Fenira nie wie, dlaczego ją raniłeś. A więc klan Nieba zaatakował kiedyś twój oddział.
Właśnie kończyliśmy patrol. Napadli na nas, kiedy wracaliśmy do wioski. Tylko ja przeżyłem. Kiedy wyzdrowiałem, postawiłem pomnik tam, gdzie polegli moi towarzysze. Po tym wszystkim w odwecie zabiłem dziesiątki ich żołnierzy. Takie były wojny klanowe.
Wspomniałeś wcześniej, że wróg od lat próbował zająć nizinę. Chodziło ci o wojny klanowe.
Zanim Hekaro został wodzem, klany ciągle ze sobą walczyły. Biliśmy się o każdy skrawek lasu. Wioska nieopodal jest tego pamiątką. Nieważne, ilu żołnierzy padło, zawsze był ktoś, kogo trzeba było pomścić. To dlatego las strażników jest czerwony. Z powodu lat ciągłego rozlewu krwi.
Trzeba wracać do wioski.
Czekaj. Pomnik. Brakuje elementu. Metalowego znaku z ostrzy moich poległych towarzyszy. Gdzie on jest? Musi gdzieś tu być. Muszę go znaleźć. Wiem, wiem, że tu jest.
Hej, spokojnie. Ja poszukam.
Dobrze.
Ślady prowadzą od pomnika.
Prowadź.
Drapulce!
Chyba zabrały znacznik.
Paskudne złomojady. Prowadź.
Może...
Więcej wdrapulców! Zwycięstwo!
Pora znaleźć znak. Może być w jednym ze stosów odpadów drapulców. Tu znaku nie ma.
Stanę na warcie w razie kolejnego ataku.
Lepiej sprawdzę kolejny stos. Tu znaku nie ma. Lepiej sprawdzę kolejny stos.
Mam znak. Czas zanieść go do Garokacha.
Tutaj, Aloy. Znalazłaś?
Proszę. To chyba ten zaginiony znak.
Tak, to on. Odniosę go na miejsce. Idź przodem. Chciałbym chwilę pobyć z towarzyszami.
Na pewno?
Spokojnie. Mgła się rozwiała.
Dobrze. Wrócę do wioski i powiem Fenirze, że wszystko gra.
Dziękuję, Aloy.
Cóż, przynajmniej mogę powiedzieć Fenirze, dlaczego Garoka się wciąż wymykał. Wracam do Zalewia.
A gdzie mój ojciec? Atak na gaj? Aloy, wróciłaś! A gdzie mój ojciec?
Spokojnie. Znalazłam go. On nie oszalał, Feniro. Po prostu coraz częściej zapomina. Czasem myśli, że wojny klanowe trwają, że ocali oddział przed zasadzką. Przy pomniku wrócił do teraźniejszości. Porównywał swój stan do mgły.
Chwila. Słyszałam o czymś podobnym. To rzadka przypadłość kapelanów. Ich pamięć osłabia się z wiekiem. Garoke to nie kapelan, ale jest tak samo stary. Jeszcze przed czasami Hekarro. Niewielu dożywało tylu wiosen.
To dlatego. O, chwała dziesiątce. Gdyby okazało się, że oszalał według prawa, musiałby umrzeć.
Co? Nie, po prostu się starzeje. Potrzebuje opieki, nie wyroku śmierci.
Podejrzewam, że większość wioski nie widzi różnicy. Ale zaopiekujemy się nim. A no właśnie, gdzie on jest?
Tutaj. O, mała włócznio. Przepraszam.
W porządku, ojcze. Wróciłeś bezpiecznie. Teraz już rozumiem. Kiedy nadejdzie mgła, będę trzymać cię za rękę i pamiętać za ciebie. Nie musisz się bać.
Dziękuję ci za pomoc. Proszę, przyjmij to. Twoich czynów, tego, co zrobiłaś dla Feniry, nie zapomnimy.
Dziękuję, Aloy.
Aloy? Tak, Aloy.
Kroczymy z siłą.
Za bardzo się odsłaniasz.
Niech twoi wrogowie zginą.
Wszystkie ostrza przeciwko regali.